Dzień dobry. Dzisiaj powiemy sobie o sporze z deweloperem. Czyli powiem Państwu, jakie są najczęstsze powody sporów z deweloperami, jak te spory wyglądają, co można podczas takich sporów robić. I teraz z naszego doświadczenia w pewnym lokalu, to my wiemy, że tak naprawdę te takie spory z deweloperami, gdzie ludzie się z deweloperami albo wymieniają jakimiś pismami, albo nawet procesują, one się zwykle sprowadzają, te spory, do takich kilku najważniejszych kategorii z praktyki. I teraz pierwszą taką chyba główną kategorią to są spory o zapłatę różnego rodzaju kar umownych czy odsetek. Czyli deweloper miał jakiś termin, to był termin na oddanie mieszkania, to był termin na przeniesienie własności, czegoś nie zrobił w terminie, czegoś w ogóle nie zrobił i umowa daje podstawę dla nabywcy, żeby się domagać od dewelopera jakiejś kary umownej, zwroty podwójnego zadatku, zwrotu opłaty rezerwacyjnej, jakiś odsetek za opóźnienie, czyli po prostu możemy sobie wyliczyć jakąś tam karę na podstawie umowy zryczałtowaną, deweloper tego nie chce oddać, możemy go o to pozwać. To jest jakby pierwszy rodzaj sporów, które się często dzieją. Drugi rodzaj sporów to są spory o tak zwane wykonanie, tak? Czyli my chcemy, żeby deweloper coś zrobił, żeby na przykład naprawił usterki, które są w lokalu, o których nie chce naprawić, żeby przeniósł na nas własność nieruchomości, żeby podpisał z nami umowę deweloperską, bo na przykład podpisał umowę rezerwacyjną, ale w międzyczasie ceny nieruchomości wzrosły i deweloper teraz nie chce z nami podpisać umowy deweloperskiej, mimo że się zobowiązał. Czyli my go pozywamy o to, żeby on coś dla nas zrobił. Tak? To jest ten drugi typ sporów, które są najczęściej. A trzeci typ sporów to są spory o odszkodowanie. Tylko że nie o kary umowne, czy odsetki, czy zwroty z dodatków, czyli takie, gdzie mamy po prostu zryczałtowaną kwotę, której się domagamy od dewelopera, ale takie sprawy, gdzie deweloper coś nam zepsuł, czegoś nie zrobił i my ponieśliśmy jakąś szkodę. Tylko że to nie jest szkoda zryczałtowana, ale jest to szkoda, którą gdzieś tam sobie musieliśmy wyliczyć. Czyli na przykład deweloper nie oddał nam na czas mieszkania, musieliśmy w tym czasie wynająć inne mieszkanie, no bo planowaliśmy mieszkanie w mieszkaniu deweloperskim, nie mieliśmy gdzie mieszkać, wynajęliśmy mieszkanie, musimy go pozwać o zwrot tego najmu, tak? Tego czynszu najmu, który płaciliśmy. Albo na przykład w mieszkaniu jest dużo usterek, my nie chcieliśmy czekać, żeby deweloper nam te usterki usunął, usunęliśmy na własny koszt te usterki, no ale w związku z tym ponieśliśmy szkodę i żądamy od dewelopera, żeby nam tą szkodę zrekompensował i go pozywamy o wysokość tej szkody plus odsetki. Tak? Czyli ta trzecia kategoria sporów to będą spory o odszkodowanie. I teraz w czym my pomagamy nabywcom? No my oczywiście możemy pomóc napisać do dewelopera odpowiednie pismo, możemy go wezwać do usunięcia usterek, wezwać do zapłaty kary umownej. To pismo będzie podpisane przez adwokata, opatrzone naszym logo i duża część spraw i sporów z deweloperami tak naprawdę kończy się na tym, że my Państwu pomagamy Przygotować papierologię, wystosować do dewelopera pismo, zadzwonić raz, drugi, postraszyć. Często deweloperzy na takiej podstawie robią to, do czego nabywcy mają prawo i czego nabywcy od nich oczekują. No ale w sytuacjach, kiedy deweloperzy nie będą reagowali na takie pisma, wezwania, telefony, no to tak naprawdę pozostaje nam dewelopera pozwać, tak? I oczywiście Kancelaria Pewny Lokal również Państwu może pomóc pozwać dewelopera. Na chwilę obecną poprowadzimy już w tej chwili chyba nawet nie parę dziesiąt, ale paręset spraw z różnymi deweloperami. One się toczą. Większość spraw wygrywamy, natomiast trzeba się niestety uzbroić w cierpliwość.